Witam serdecznie. Dzisiaj o tym, co zrobić, żeby Twoja fotografia była zauważona. Czy ostrość, czy doskonałość jest tym, co sprawia, że fotografia jest zapamiętana, czyli zauważona i dalszy etap zapamiętana. Zapraszam dzisiaj. Witam serdecznie. Co zrobić, żeby Twoja fotografia została zauważona? To jest pytanie. Czy jesteście pewni, że chodzi tutaj o ostrość? Czy jesteście pewni, że musicie zrobić doskonałe fotografie lub robić doskonałe fotografie, żeby one były zauważone? I teraz, czy zauważenie fotografii sprawi, że ona będzie zapamiętana? Nie. Social media, czyli te Facebooki całe, Instagram, Twitter, zależy gdzie jesteście, one są pełne doskonałych fotografii. Wiecie, te wszystkie takie wyszlifowane, wypolerowane, wszystko jest idealne, tak? I są ich setki tysięcy, jeśli nie miliony takich fotografii na tych social mediach. Czy je zapamiętujemy? Czy aby na pewno taką super doskonałą fotografię nasz mózg zapamięta? Nie, nie zapamięta, bo ta fotografia jest taka jak setki innych. Wszyscy są opętani ostrością, doskonałością, pikselami, wypolerowaniem, wyszlifowaniem, zrobieniem tego, żeby ta fotografia była taka ostra. I takich ostrych jest pełno. To tak jak z modelkami na przykład. One są takie śliczne i takie piękne i takie doskonałe, że ich po prostu nie pamiętamy. Nie jesteśmy w stanie zapamiętać, która jest która. Po prostu zlewają się w jedno. I tak właśnie jest w fotografii. Ja Wam dzisiaj pokażę na przykładzie chyba najbardziej znanego fotografa na świecie, tak naprawdę na czym polega fotografia i co sprawia, że ta fotografia jest zapamiętana. Więc z góry Wam mówię, że to nie chodzi o ostrość, że tu nie chodzi o doskonałość tej fotografii. Przed tworzeniem takich fotografii, czy przed robieniem takich fotografii, które zostaną zauważone, powstrzymuje ludzi ta nabyta, kupione, to kupione przekonanie, że ta fotografia musi być doskonała. I to nabyte, wciśnięte nam przez social media przekonanie sprawia, że My przestajemy być kreatywni z trzech głównych powodów. Pierwszy powód to jest strach, który jest jak gdyby pomiędzy dwoma następnymi, bo wcale strach nie jest najbardziej hamującym elementem. Strach przed krytyką, strach przed wyśmianiem, strach przed porównaniem. Strach blokuje zdecydowanie, ale poniżej jak gdyby motorem czy matką i ojcem strachu jest wstyd. Wstyd w naszych głowach, wstyd. My się tak naprawdę nie boimy, tylko chodzi nam o to, że się będziemy wstydzić i jak ktoś skrytykuje lub ktoś nie zaakceptuje tego, co myśmy zrobili. Czyli jest to strach i wstyd powiązany z myślą o odrzuceniu. I teraz pytanie jest takie, dlaczego dajemy obcym ludziom w ręce stworzenie naszego przekonania o tym, czy jesteśmy wartościowymi twórcami, czy nie. Zostaliśmy jak gdyby odmurzeni i pozbawieni wiary w to, co robimy, że to jest dobre. Dlaczego? Dlatego, że social media, te wszystkie platformy są pełne tych doskonałych, sztucznych, prawie w 100% fotografii czy przekazów wizualnych. Te trzy elementy, strach, wstyd i razem wzięte, związane z odrzuceniem, są największymi mordercami tego, waszej doskonałości, tego, czym możecie być. I bo w fotografii nie chodzi o doskonałość. Fotografia jest środkiem przekazu pewnej historii. Jeżeli wasza fotografia nie pokazuje pewnej historii albo nie uchyla troszeczkę rąbka do jakiejś historii, jeżeli wasza fotografia jest płaskim odzwierciedleniem lub odbiciem czegoś, co gdzieś tam napotkaliście, to ta fotografia nie będzie zauważana. Prędzej wasza nieostra fotografia, rozmyta, poruszona, która będzie, bo tak naprawdę poruszona fotografia daje element ruchu. Zwróćcie uwagę, że to nie zdjęcie biegacza, które jest strzelone, ustrzelone i pełne, ostre, żadnego poruszenia, tylko ten takie rozmycie na tym zdjęciu lub jak baletnica tańczy, to rozmycie, gdzie jest uchwycona jej spódnica czy jakaś falbanka, to sprawia, że zdjęcie żyje.
Na przykładzie tego fotografa Steve'a McCurry'ego, Steve McCurry, zobaczycie, że tak naprawdę w zdjęciach, fotografii chodzi o pokazanie lub uruchomienie wyobraźni po to, żeby stworzyć jakąś historię, żeby przekazać jakąś treść, ale nie płaską treść wizualną, tylko treść, która w jakiś sposób związana jest z jakąś historią lub wyobrażeniem historii lub czymś, co możemy dobudować w sensie naszej wyobraźni, kiedy patrzymy na fotografię. I dlatego te wszystkie doskonałe, super ostre fotografie przechodzą w ogóle, scrollujemy na dół, dalej, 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 jeżeli używamy na naszych smartfonach, czy nawet na laptopach, dalej, dalej, bo one są po prostu takie same. To, gdzie nasz wzrok się zatrzymuje, to jest taki przekaz wizualny, fotografia, czy jakikolwiek inny przekaz wizualny, który sprawia, że zatrzymujemy się i zaczynamy być ciekawi, co jest, co tam się dzieje, co tam się wydarzyło lub co się wydarzy. I to jest fotografia, która będzie zauważona. A od zauważenia, bo oczy są tylko <laughs> tak naprawdę takim pojazdem, taką ciężarówką, która dostarcza pewnego rodzaju informacje do naszego umysłu. Bo to, czy dany przekaz wizualny, czyli dana fotografia, to czy zostanie zapamiętana, zależy od tego, czy porusza jakieś emocje. Myśmy na przełomie ostatnich 15 lat, jako ssaki, nazwijmy to w ten sposób, wyprodukowaliśmy w naszych głowach, czy stworzyliśmy, rozwinęliśmy w naszych mózgach coś, co się nazywa taką tarczą obronną. Dlaczego? Dlatego, że od 15 lat, kiedy jest takie bardzo mocne nasilenie na internet, czyli na przekaz wizualny, jesteśmy bombardowani zewsząd wizualnymi informacjami, reklamami i żeby obronić naszą normalność, żeby pozostać normalnymi, ewolucyjnie jak gdyby wyprodukowaliśmy, stworzyliśmy w naszych mózgach coś, co się nazywa szyldem, tarczą obronną. I zwróćcie uwagę, my tak naprawdę nie widzimy już reklam. Pomimo, że gwarantuję Wam, co zostało udowodnione, ale to jest jak gdyby inny aspekt mojego <laughs> działania zawodowego, dziennie nasze oczy napotykają dookoło 3000 informacji wizualnych. Więc siłą rzeczy, żeby obronić to bombardowanie, ten atak wizualny, człowiek musiał wytworzyć pewnego rodzaju barierę ochronną, obronę. Dlatego pamiętajcie, to nie chodzi o doskonałość, chodzi o to, żeby wasza fotografia wzbudziła pewnego rodzaju emocje, ponieważ mózg zapamiętuje nie przez oczy, tylko przez emocje. Tak jak powiedziałam, oczy są pewnego rodzaju pojazdem, pewnego rodzaju ciężarówką, <laughs> które dostarcza pewnego rodzaju zestaw wrażeń. Jeżeli te wizualne efekt poruszy w nas jakąś emocję, to wtedy jest szansa, że dany przekaz wizualny zostanie przez nasz mózg zapamiętany. To tak w skrócie, jeśli chodzi o coś, co się nazywa neurologia przekazu wizualnego. Więc <clears throat> chcę wrócić w tej chwili, aby jak gdyby pokazać Wam Steve'a McCurry'ego, który oczywiście najbardziej znany z tego zdjęcia. Natomiast to jest fotograf, który 50 lat, czy 40 lat jest fotografem, 40 parę lat. I pokażę Wam zdjęcia w tej chwili, które pokażą Wam, że te zdjęcia, zobaczcie, one nie są ostre. Te zdjęcia Wam pokazują tak naprawdę, na czym polega fotografia. Ok, zapraszam. Steve McCurry. Pokazuję Wam w tej chwili, to jest artykuł w Guardian, który się ukazał i to są tak zatytułowane Steve McCurry, zdjęcia Steve'a McCurry'ego, które nie były wcześniej widziane. I jest to historia fotografa podróżnika, który ma 40 lat kariery, które to zajęcie jako fotografa zabrało go do wszystkich zakątków świata. I chcę, żebyście się przyjrzeli tym zdjęciom, żebyście zobaczyli to, o czym mówimy dzisiaj. Te zdjęcia nie są ostre. Te zdjęcia nie są perfekcyjnie ostre, ale te zdjęcia pokazują historię. Te zdjęcia budzą emocje. Te zdjęcia są zaproszeniem do tego, żeby wasz mózg patrzył dalej, jak gdyby chciał kreować dalej, chciał widzieć dalej.
Zapraszam Was do tego, żebyście wygooglali Steve McCurry zdjęcia, tak? Żebyście zobaczyli jego pracę, jego zdjęcia, historię. Tak jak powiedziałem, 40 lat fotografii. Te zdjęcia nie są perfekcyjnie ostre, ale te zdjęcia pokazują duszę ludzi, ludzkie emocje, ludzkie historie albo historie sytuacyjne. Te zdjęcia są zaproszeniem do tego, żeby nasze mózgi kreowały dalszy ciąg, albo żeby nasza wyobraźnia się uruchamiała i pracowała. Poszukajcie Steve McCurry. Tak jak widzieliście, mam nadzieję, że teraz wizja waszego fotografowania, ale to też się przekłada na cokolwiek, co robicie, że ta wizja, że widzenie was przez siebie samych nie będzie widzeniem was oczami innych, bo to zawsze będzie was trzymało w takim kącie gdzieś za ukrytych, niepokazanych światu. Zawsze będziecie się oddawać w ręce osądzania innych ludzi. Tak naprawdę to nie ma znaczenia. Ile ludzi, jak myślicie, jak patrzą na wasze fotografie, ile z tych ludzi ma rzeczywisty wpływ na wasze życie? Może ci najbliżsi, tak? Ale jak ci najbliżsi są z wami, to oni zawsze wam dodadzą skrzydeł tak zwaną mądrą krytyką albo mądrymi słowami, ci najbliżsi. To oni będą sprawiali, że będziecie chcieli się rozwijać. Nie ci anonimowi, nieznani wam, patrzący czy oglądający wasze fotografie. Wasza fotografia nie ma być ostra. Wasze fotografie nie mają być ostre. Wasze fotografie nie mają być doskonałe w rozumieniach techniki, czy przesłony, migawki, czy ISO. Nie. Wasze fotografie mają pokazywać coś, co sprawi, o, wow, co tam się dzieje, co tam się zadziało, bo w ten sposób te wasze fotografie zostaną zauważone. Zapomnijcie o doskonałości, zapomnijcie o ostrości, <laughs> zapomnijcie o perfekcji. Nie tędy droga, absolutnie nie tędy droga. Więc namawiam Was, żebyście za każdym razem, jak będziecie brali aparat do ręki, żebyście pamiętali, że robicie to dla siebie, że wszystko to, co robicie, ma pokazać serce wasze w patrzeniu na Daną sytuację, serce wasze w patrzeniu na daną sytuację, a nie trójkąt fotograficzny w patrzeniu na to, co się dzieje, na to, co chcecie pokazać, na to, co chcecie uchwycić. Myślę, że ten przykład Steve'a McCurry'ego, pamiętajcie, to jest 40 parę lat doświadczeń, miliona zdjęć, które on zrobił. Pamiętam, kiedyś on powiedział, że on robi ponad 100 czy 200 zdjęć na przykład w jednym jakiejś scenie i jak ma szczęście, to może jedno mu się podoba, jedno wybierze i to wcale nie jest to najostrzejsze zdjęcie. Więc mam nadzieję, że ten przykład pokazał Wam, że chodzi w fotografii o historię pokazaną sercem, czyli <laughs> musicie przemieścić wasze serce tutaj. I wtedy będziecie robili zdjęcia, wtedy zaczniecie robić zdjęcia, które będą zauważone, które będą zauważone i zapamiętane. Także to dzisiaj było na tyle, troszeczkę inaczej, trochę nietechnicznie. Myślę, że też będę coraz bardziej jak gdyby dzieliła się <clears throat> z Wami wiedzą moją, która pochodzi z innych dziedzin, jak gdyby, w których mam wieloletnie, wieloletnie doświadczenie. Więc mam nadzieję, że to będzie dla Was z pożytkiem, że będziecie z tego korzystać, że będziecie brać z tego wszystko to, co Wam ma pomóc, Wam, nie tym, którzy Was opiniują, Wam ma pomóc do tego, żeby Wasze skrzydła kreatywności się rozwijały i rosły i stawały się coraz silniejsze i mocniejsze, żebyście mogli latać jak orły. To by było na tyle dzisiaj. Jak zwykle dziękuję bardzo serdecznie za wszystkie komentarze. Dziękuję serdecznie nowym subskrybentom. Mówię hello do tych, którzy już są. Cieszę się, że oglądacie, cieszę się, że komentujecie. Życzę Wam 1000 fotografii, 1000 prób i błędów, bo tak jak zawsze będę powtarzała, uczymy się robiąc zdjęcia, a nie czytając opinie. Robimy zdjęcia i uczymy się. I to jest najlepsza metoda, żeby się rozwijać. Praktyka, praktyka, praktyka. Dziękuję ślicznie, do zobaczenia, do następnego razu.